Kiełpin, z niemieckiego Külpenau. Wieś w Polsce położona w województwie lubuskim, w powiecie zielonogórskim, w gminie Zielona Góra na trasie Ochla-Drzonków. Po raz pierwszy wieś została wspomniana w XVI wieku, gdy jej właścicielami około 1555 roku byli Ernst von Knobelsdorff z Ochli Górnej i Ludwig von Rothenburg z Ochli Środkowej. Na terenie wsi około 1790 roku znajdowały się m.in. folwark, pałac, dwa młyny wodne i 54 gospodarstwa z 372 mieszkańcami. Według Rejestru Narodowego Instytutu Dziedzictwa na listę zabytków wpisany jest pałac z XVIII wieku, klasycystyczny. Pozostałości założenia dworskiego czworobocznego podwórza z zabudową gospodarczą i dworem usytuowanym w jego południowej części dostrzeżemy na północnym skraju Kiełpina. O integrację swoich mieszkańców dba sołtys wsi. Mimo tego, że jest pierwszą kadencję, już na stałe w kalendarzu zapisano kilka cyklicznych imprez.
Jestem sołtysem Kiełpina pierwszą kadencję. Jesteśmy małą społecznością, dlatego staramy się robić dużo imprez, w których możemy się integrować. Organizujemy różne pikniki. Dzisiaj akurat odbywają się Mikołajki. Mikołajki są dla dzieci oraz dla seniorów. W tej chwili odbywają się warsztaty. Dzieci rysują bombki w oczekiwaniu na wizytę świętego Mikołaja. Mikołaj również odwiedzi najstarszych mieszkańców Kiełpina. Co roku organizujemy wycieczki do różnych miast kraju. Są to wycieczki dofinansowane przez gminę Zielona Góra. Dzięki temu pozwalają one mniejszym miejscowościom korzystać z wypoczynku podczas wakacji oraz do zwiedzania różnych miast Polski oraz poznawania historii naszego kraju. Jest to doskonała forma integracji nie tylko mieszkańców Kiełpina, ale także okolicznych mniejszych miejscowości.
W miejscowości funkcjonuje punkt biblioteczny. Służy on jako miejsce zebrań mieszkańców sołectwa, miejsce organizacji przedsięwzięć sportowo-kulturalnych i okolicznościowych.
Biblioteka w Kiełpinie jest jedną z wielu filii Gminnej Biblioteki Publicznej. Posiadamy bardzo duży księgozbiór, który jest stale uzupełniany. Przychodzą do nas zarówno dorośli, jak dzieci i młodzież. Prowadzimy tutaj warsztaty plastyczne dla dzieci. Odbywają się również tutaj zebrania wiejskie. W bibliotece posiadamy komputer z dostępem do internetu, z którego mogą skorzystać wszyscy mieszkańcy. W Kiełpinie mamy również bezprzewodową sieć internetową.
Mieszkam 28 lat w Kiełpinie już.
Stąd mam męża. Tu wychowałam trzy córki. W tej chwili jestem na imprezie mikołajkowej z trzema wnuczkami. Córka moja wyprowadziła się wioskę dalej do Jarogniewic, w tej samej gminie, ale w tej chwili na wszystkie uroczystości wszystko przyjeżdża do Kiełpina. Nawet wnuczka czuje się mieszkanką Kiełpina. W tej chwili szykujemy się do Sylwestra i co roku prawie tutaj się odbywa Sylwester. Mieliśmy dla dorosłych Andrzejki. Były przygotowane wspólnie z Kasią i z mieszkańcami. Przychodzą tutaj ludzie, którzy nawet przyjeżdżają z Zielonej Góry razem z nami się bawić, których serdecznie zapraszamy.
W Kiełpinie od 10 lat swoją hodowlę koni prowadzi znany trener sekcji jeździeckiej w Dżonkowie.
Od 10 lat prowadzę hodowlę koni. Zacząłem od kuców, czyli koniki pony, takie do 149 cm, ponieważ to miało się bardzo prężnie w Polsce rozwijać i konie małe, czyli kuce i pony zostały troszeczkę odsunięte i przestałem przez to dalszą hodowlę. Została mi stajnia, jeszcze zostało mi parę koników, jak Państwo widzą. Został dom, który postawiłem i zobaczę, co będzie dalej. Na razie mam parę dużych koni, może się przebranżowię. Pracowałem przez 30 lat w Dżonkowie na stanowisku trenera, koordynatora sekcji jeździeckiej. Moi zawodnicy, wprowadziłem tą sekcję na bardzo wysoki poziom w Polsce i nie tylko w Polsce, bo moi zawodnicy ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego zdobywali też medale na Mistrzostwach Europy.
Spośród 500 producentów rolnych na terenie gminy jest kilku wiodących, posiadających największe gospodarstwa. Roman Żelek, rolnik z Kiełpina, posiada gospodarstwo o powierzchni 90 hektarów, jest producentem mleka, a jego stado liczy 60 sztuk bydła.
Prowadzę gospodarstwo rolne z mamą. Posiadamy sporą część ziemi, jest to około 90 hektarów. Główną hodowlą jest bydło mleczne i trochę mamy też byczków na mięsne. Ziemie tutaj u nas są takie przeciętne, no ale ziemniaki, zboża co prawda się rodzą. Moje gospodarstwo korzysta z unijnych dotacji, takich jak PROW, Młody Rolnik, za które zostały zakupione maszyny. Na podwórku mamy sporo sprzętu niezbędnego do produkcji rolnej. Jest ciągnik, są zabudowania gospodarcze. Może nasza gmina nie jest typową gminą rolniczą, ale jest tutaj sporo rolników, którzy chwalą sobie ten zawód, mimo że jest to ciężka praca.
Drodzy mieszkańcy, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam bardzo podziękować za wszystkie Wasze działania, jakie są podejmowane na rzecz naszych trzech miejscowości, czyli Kiełpina, Jarogniewic i Jeleniowa. Dzięki tym działaniom nasza gmina może się rozwijać. Chciałbym Was również bardzo prosić o to, żeby pomysły, które macie, były przedstawiane radnemu, sołtysom naszej gminy. Dzięki temu te pomysły mogą zostać zrealizowane w niedalekiej przyszłości.
Jestem z gminy wiejskiej Zielona Góra. Jestem dumny.